Co zrobić, gdy na lotnisku zginie nam bagaż? Jak wycenić zaginioną walizkę, gdy nie uda się jej odnaleźć? Czy posiłek i napoje dla pasażerów opóźnionego lotu to uprzejmość przewoźnika, czy jego obowiązek? Dziś na lotnisku w Balicach można było się sporo dowiedzieć o prawach pasażerów. Sylwia Maniak.
Zagubiony bagaż, odwołany lot. Takie niespodzianki często spotykają nas na lotniskach.
Wie pan, co w takiej sytuacji należy zrobić?
Nie za bardzo.
To nie wiedzielibyśmy chyba, co zrobić.
Warto jednak się dowiedzieć. W ubiegłym roku na lotniskach całego świata zaginęło dwadzieścia pięć milionów sztuk bagażu.
Pierwsza sprawa to jest wypełnienie formularza nieprawidłowości bagażu.
Trzeba to zrobić tutaj. Nasza zguba powinna być dostarczona w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Jeśli jednak tak się nie stanie, możemy domagać się odszkodowania do pięciu tysięcy złotych.
Wartość bagażu wyceniana jest na podstawie rachunków, które mamy za rzeczy, które znajdują się w bagażu.
A co jeżeli nie mamy tych rachunków?
Jeżeli nie mamy rachunków, wartość takiego bagażu ustalana jest na podstawie wagi bagażu.
Linie lotnicze nie ponoszą odpowiedzialności za cenne rzeczy, dlatego biżuterię i sprzęt elektroniczny lepiej zabrać do bagażu podręcznego. A co, jeżeli na tablicy odlotów zobaczymy taki napis?
Linie lotnicze mają obowiązek zapewnienia pasażerom zarówno posiłków, jak i napojów. Gdy lot, opóźnienie jest dłuższe niż dzień, pasażerowi przysługuje również prawo do noclegu oraz transportu z hotelu do, na lotnisko.
Chyba że ruch lotniczy paraliżuje pył wulkaniczny lub dźwig.
Wtedy linie lotnicze tak naprawdę nie mogły nic robić, żeby pasażer mógł dotrzeć do celu. Natomiast nawet w takiej sytuacji warto się odwoływać.
A jeżeli odwołania nic nie dają, w egzekwowaniu naszych praw pomogą instytucje, między innymi Europejskie Centrum Konsumenckie. Więcej informacji na stronie internetowej. Sylwia Maniak, Kronika.